Mama, I. Mama.
<laughs> Dzisiaj robimy, dzisiaj jest niedziela, ale robimy powoli porządki, żeby na jutro mieć mniej, mniej, tak, Enisio?
No.
Enis mamie pomaga, podlał z Elif kwiatki, a teraz wyciera kurze, już jedną pod telewizorem szafkę wykurzył, <laughs> tak, Enisio?
No.
Teraz tutaj.
Gdzie ty to kupiłeś?
W Turcji. Dzięki. To może nie zejdzie, wiesz, Enisio, to jest od doniczki takie.
Tak zejdzie.
Zeszło?
No.
Spaghetti.
To też.
<laughs> Jest praca zespołowa, każdy pracuje na obiad, nie? <laughs> Będzie obiadek pyszny. Tak, Elifuś? Co robisz, Ela? Sałatkę, tak?
Esia.
Enis robi jedzenie. Nie umiesz? Czekaj, o, czekaj, nie tak, Enisio. Na tą stronę weź.
Nie!
No, przerzucaj. Enis się uczy smażyć piersi. <laughs> Ale bez panierki mamy dzisiaj tak na szybko, nie? Tylko w przyprawach. No, o, brawo.
Olaf, mama. Mama.
He?
Olaf.
Brawo.
Ej, Anna, mama.
Aha.
Anna.
Anna i Olaf. Nie ma Any. Dobre ziemniaczki, Enisio?
No.
Gnieciesz? No gnieć, gnieć. Poskaczesz, Elif? Pokaż, jak robisz hopa, hop, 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 hop. Wyszliśmy do nas do parku, jest ładna pogoda. Chłopcy grają z kolegą w piłkę. Nisa zasnęła. <laughs> Zabierzesz? To idź kopać z chłopakami. Daj ładnie piłeczkę, Lifuś. Bo Enis gra z Paulem. Daj ładnie. Witam się z wami z windy. Wróciłyśmy z Elif po kredę, bo Elif chce malować kredą. Powiem wam, że świeci słońce, ale jest chłodno, taki zimny wiatr wieje. Tak powiewa, nie wieje, nie wiadomo jak, ale powiewa. Już idziemy. I, ale żeby się przewietrzyli, żeby sobie pobiegali i się zmęczyli, to wyszłam z nimi na plac zabaw. E, tak się bawią. Powiem wam, że Elif tu maluje. <laughs> To ślicznie, uważaj.
Ach, odwrócę kamerę. Powiem wam, że ktoś tutaj się nieźle zabawił na tym placu zabaw, bo e, zbierałam szkła po butelkach od piwa, bo to był jakiś tam Desperado czy coś tam jeszcze. Jedne były niebieskie, drugie były e, przezroczyste. No i niebezpieczne niektóre były te dzióbki, co się pije, wiecie, były po, podwracane tą częścią taką ostrą, nie daj Boże dziecko upadnie czy coś i, i ten, i się skaleczy. Więc wzięłam to wszystko, pozbierałam, bo moje dzieci tu biegają i nie tylko moje, bo tutaj sąsiadów dzieci też, więc y, dla bezpieczeństwa wyzbierałam te małe, takie wszystkie, wszystkie części wrzuciłam do śmieci. No ale ktoś się ładnie zabawił i żeby takie rzeczy na placu zabaw robić, no nie przesadzajmy, przecież tu dzieci biegają i to duże, małe i, i ktoś, któreś dziecko upadnie, sobie krzywdę zrobi. No ja nie rozumiem niektórych myślenia w ogóle. A ja dzisiaj, no dzisiaj jest ogólnie niedziela, jestem sama. Hakana nie ma, bo musiałam z samego rana jechać aż koło Stuttgartu, za Stuttgartem, ponieważ do swojej pracy potrzebuję jedną taką lampę. I ogólnie miał jechać w poniedziałek do Monachium. Tam jest specjalna firma, fabryka, co produkuje wszystkie te narzędzia, które on potrzebuje do pracy swojej. I tam była też taka lampa i miał jechać w poniedziałek po te rzeczy. Ale tutaj mu znajomy powiedział, że właśnie koło Stuttgartu, za Stuttgartem też jest fajny sklep. Fajna taka, jak to powiedzieć, nie sklep, to nie jest sklep. To jest taki magazyn z rzeczami, które on potrzebuje do siebie do pracy. I powiem wam, że lampa była tańsza, lepszej jakości i ten, ten znajomy powiedział, że oni to wszystko sprowadzają właśnie z Ukrainy. I teraz nie wiem, jak to będzie. E, bo nie wiem, czy tam w ogóle coś się teraz, wiecie, dzieje innego oprócz e, wojny. A w sprawie Hakana, co będzie robić i co to w ogóle jest i, i ten, to wam opowiem troszeczkę już w innym filmiku, e, co się u nas takiego zmieniło, ale pewnie większość z was się domyśla. Większość z was mi też napisała, e, że myślą, że właśnie Hakan będzie to właśnie robić, ale powiem wam w osobnym filmiku, co zrobiliśmy, jak to wyglądało, jak to przebiegało, cały proces tego wszystkiego i to zrobię taki osobny filmik. Czytałam komentarze pod filmikiem ostatnim i powiem wam, że też byłam przerażona i wy jesteście również przerażeni, tak jak ja, tym wszystkim. Eee, będę co jakiś czas wspominać o tym w filmikach, ale też nie chcę robić filmików non-topper, wiecie, z tym tematem, bo jeszcze mi ktoś zarzuci, że nie wiem, że chcę dla wyświetleń po prostu sobie pogadać, a tak nie jest. Eee, po prostu jak już podejmuję się różnych tematów, to tego też się podjęłam, bo wydaje mi się, że tyczy on nas wszystkich. Nie wydaje mi się, tyczy nas wszystkich. Słucham! Tam możesz robić, Malen! Możesz malować tam! <laughs> Możesz malować tam. Słońce mnie razi, nic w sumie nie widzę. Mała śpi, chociaż tyle dobrego w domu, nie chciała spać.
Schau, was ich gemalt habe, Emil. Das habe ich gemalt. Ey, ich kann etwas noch.
Cześć, cześć, witam się z Wami w poniedziałek, taki piękny, słoneczny dzień. E, w nocy, no niestety są minuso, jest na minusie, bo było minus cztery bodajże, minus trzy, minus cztery. E, w dzień jest siedem stopni i wyszłam e, na balkon, jest po prostu pięknie, naprawdę pięknie. Nie ma takiego chłodnego wiatru, jak był wczoraj. E, posprzątałam mieszkanie, chłopcy mają ferie tydzień czasu, Elif nie ma, więc Elif jest w przedszkolu, mała śpi. Wczoraj Enis mi pomagał właśnie przy sprzątaniu mieszkania. Wczoraj trochę zrobiliśmy, dzisiaj e, chłopcy też mi pomagali i ogarnęliśmy mieszkanie, jeszcze tylko zostało mi odkurzenie i przetrę chyba też podłogę, chociaż wczoraj to też robiłam, więc em, tak to nam minęła i niedziela, i poniedziałek jest dopiero która godzina, niech zerknę, pół do dwunastej. Oj, także e, co będziemy robić jeszcze nie wiemy. Planów jako tako nie mamy żadnych. I teraz takie, takie info. Może chciała ja, ja bym chciała zasięgnąć informacji e, przede wszystkim od tych pań i dziewczyn, e, które są z Niemiec i które wiedzą e, coś na temat zbiórek. Ja dzisiaj też, jak będę odbierać Elif z przedszkola, bo Hakan ją rano zawiózł, jak będę Elif odbierać z przedszkola, to też bym chciała zapytać pań, czy coś wiedzą, gdzie można oddać jakieś rzeczy, albo przez jaką stronę można właśnie wpłacić pieniążki, e, bo mogę też je wpłacić właśnie na te polskie strony, ale ja dokładnie nie wiem co, jak i chciałabym po prostu gdzieś tutaj na niemieckiej stronie wpłacić e, pieniądze. E, z tego co wiem, jedna z pań mi pisała, że jedzie tutaj autobus, bus e, z sierotami, dzie- dziećmi z sierocińca. Em, Jeśli ktoś wie, gdzie można oddać jakieś rzeczy, czy, czy po prostu jakieś w ogóle informacje, to zostawiajcie mi linki pod, e, pod tym filmikiem. I ja sobie po prostu bym weszła i zobaczyła, poczytała co i jak. E, Zobaczę, jak to wygląda właśnie w zbiórkach, może w szkole. W szkole, szkoła jest teraz zamknięta, ale może przedszkole jakoś tam daje radę, walczy czy coś, bo nie oszukujmy się, ale Niemcy są do tyłu ze wszystkim. Ym, troszeczkę późno to zaczęli. Polska wspięła się po prostu na szczyt, pomagają niesamowicie.
E, I to jest naprawdę piękne, piękne, że pomagają, pomimo niektórzy właśnie mi piszą, że niektórzy nie lubią Ukraińców i, i ze względu na historię i z powodów tam osobistych, ale jednak pomagają i to jest takie piękne, bo jednak to są ludzie, tam są dzieci, tam są starsi, starsi, starsze osoby, e, rodziny i, i naprawdę brawo, brawo dla wszystkich, bo e, pogoda też nie rozpieszcza, widziałam jakieś tam mrozy, śnieg pada, jest naprawdę zimno, nieprzyjemnie. Ludzie czekają po ileś godzin właśnie, kilkanaście godzin w kolejkach. I nie wiem, czy Wam dodawałam, czy Wam nie mówiłam właśnie na temat tego, że wujek tak na mnie troszeczkę brzydko wyskoczył, że to niby my nie pomagamy y, Ukraińcom, a z tego wychodzi na to, że to ukraińska granica ma troszeczkę, jest do, troszeczkę do tyłu, że tak powiem. E, ja wujkowi wytłumaczyłam, że my pomagamy jak najbardziej, wręcz tak troszeczkę wybuchłam, bo mnie to zirytowało, że tak, tak powiedział, że my nie pomagamy, sorry, ale my robimy wszystko, co Polacy robią wszystko, co mogą. I nie wiem, na jakiej telewizji on to, to była telewizja turecka, nie wiem, jaki to był kanał. I Hakan mi też mówił, żeby uważać, jaką, jaki kanał się ogląda, jakie wiadomości, bo niektórzy po prostu kłamią, nie, nie zrozumieją czegoś, powiedzą, żeby, wiecie, oglądalność tylko wzrosła i w ogóle. E, także to było tak, takie niemiłe, wiecie, bo, te, bo ja to śledzę, ja to widzę i widzę, jak Polacy pomagają, a ktoś ci powie, że, że my nic w tym e, kierunku nie robimy. Jak nic nie robimy, jak jest ponad dwieście tysięcy osób przyjętych już e, przez, przez Polaków. Także to było niefajne, to mi się bardzo nie spodobało. E, ciocia próbowała mnie tam obronić, że no ale przecież Turcja też nie wpuszczała Syryjczyków, nie chcieli wpuszczać, ale my wpuszczamy Ukraińców. I to było takie niesprawiedliwe, że, że, tak, że tak w ogóle pomyślał, że, że jest mi bardzo przykro, że, że wy ich nie wpuszczacie i w ogóle takim brzydkim tonem to było powiedziane i ja po prostu nie wytrzymałam i tak troszeczkę brzydko, ale wybuchłam, no bo ktoś nie będzie osądzać mojego kraju o to, że my nie pomagamy, jak Polska w pełnej gotowości, nie, Nisiu? <laughs> Tutaj na mnie patrz. W pełnej gotowości. Oglądam sobie wiadomości. Włączam sobie teraz, trochę przeskakuję z tureckich na, na polskie, a za chwilę wyłączę po prostu telewizor. Nie, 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 nie oglądam tego cały czas, bo po prostu nie mam czasu, ale jak chwilę usiądę, to sobie zaglądam, co tam się dzieje. Także ja Wam bym chciała złożyć tego vloga, jest o wszystkim i o niczym w sumie. Życzę Wam miłego tygodnia. Mam nadzieję, że będzie lepiej, a nie gorzej, że będzie to szło w dobrym kierunku. Wiem z tego, co Hakan mówił, właśnie Ukraina chyba z Rosją teraz są w trakcie rozmowy. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży.
Trzymam kciuki. Ja też mam w domu tutaj bardzo dużo rzeczy, którymi mogłabym się podzielić, e, od różnych ubranek dla niemowlaka, bo wiecie, że mam bardzo dużo tego po Nisie, po Elif i chłopaków, także po mnie, po Hakanie, także jeśli by, e, by ktoś tutaj z Ukraińców był w potrzebie i ktoś zna takie osoby, to, e, to dajcie po prostu znać pod tym filmikiem. E, albo gdzieś jakieś zrzutki, gdzie tutaj bym mogła po prostu z niemieckiej karty wrzucić na niemiecką stronę. E, to też by było bardzo fajnie, także dajcie mi e, znać, e, co i jak. A ja już będę kończyć tego vloga <laughs> e, i po prostu będę się z Wami powoli żegnać. Coś dla Was będę nagrywać jeszcze. Tutaj mam taki przygotowany filmik, żeby Wam powiedzieć, co Hakan teraz będzie robić. Mam troszeczkę materiału z rzeczy, które e, sobie nakupywał i chciałabym Wam opowiedzieć, co będzie teraz robić i jaką będzie wykonywać pracę. Większość z Was właśnie zgadła gdzieś tam mniej więcej, ale chciałabym Wam troszeczkę o tym opowiedzieć, więc bym zrobiła taki osobny filmik, co ile nas kosztowało, jakie tam żeśmy musieli papiery załatwiać i w ogóle, i dużo tego. Dużo tego naprawdę. Także e, żegnam się już z Wami. Życzę Wam e, miłego dnia. Trzymajmy się wszyscy cieplutko, wszyscy razem. E, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego filmiku.